Witajcie, kochane dzieciaki. Bohater tego tygodnia ma na imię Jonasz i można powiedzieć, że jest apostołem, dlatego że jest posyłany przez Boga. Przez dzieje całe Pisma Świętego jest wielu apostołów, którzy nawet nie byli tak nazywani, ale każdy, kogo posyła Pan Bóg, jest apostołem, niesie nowinę, którą chce Bóg. Zdarza się jednak, że taki posłany przez Boga człowiek ma problemy albo nawet nie chce wypełnić tego powołania. Posłuchajcie fragmentu historii Jonasza. Pan skierował do Jonasza, syna Ammitaja, te słowa. Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. A Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed Panem. Zszedł do Jafy, znalazł okręt płynący do Tarszisz, uiścił należną opłatę i wsiadł na niego, by udać się nim do Tarszisz, daleko od Pana. Dowiadujemy się dzięki temu bohaterowi biblijnemu, że zdarza się taka trudność w serduszku apostoła, że wcale nie idzie w kierunku wskazanym przez Pana Boga, tylko dokładnie odwrotnie. Pismo Święte nawet mówi, że Jonasz uciekał od Pana w drugą stronę. Czegoś się bał. Na szczęście, jak potem się dowiadujemy, wypełnił zaproszenie Pana Boga. Natomiast ta historia pokazuje nam, że mogą być różne trudności w życiu apostołów, mogą być różne trudności w moim życiu, w Twoim, ale wcale nie musimy się ich bać. I teraz się pomodlimy za nas, żebyśmy się nie bali żadnych trudności i pomodlimy się za tych apostołów, którzy gdzieś może są jako misjonarze na całym świecie i dzisiaj doświadczają trudności. Więc my teraz wszyscy razem, całym serduszkiem pomodlimy się o umocnienie dla nich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Umocnij, Panie Boże, wszystkich apostołów. Amen, amen, amen. Kochani, w komentarzu napiszcie, jak ma na imię dzisiejszy bohater biblijny i zapraszam Was jeszcze do piosenki Oto ja, poślij mnie. To jest takie zdanie, które każdy apostoł może często wyśpiewywać. Mocno Was ściskam i pamiętajcie, że w środę i w piątek kolejne odcinki o Jonaszu, kolejne historie i jego przygody. Do zobaczenia.